Co ma wspólnego krypto z kultowymi Simpsonami? Stosunkowo niewiele, choć już kilka lat temu w wymowny sposób ostrzegali nas przed memecoinami.
It's terrifying!
Jak spojrzymy sobie teraz na price action Bitcoina, to te bardzo mocno przypomina postać jednego z głównych bohaterów, co wskazuje na nudę i dużą ilość manipulacji. Jednak to może się zmienić już w tym tygodniu, gdzie we wtorek dostaniemy kluczowe dane o rynku pracy, w czwartek o inflacji, a w piątek tuż przed weekendem poznamy decyzję Banku Japonii w sprawie stóp procentowych, gdzie rynek już wycenia podwyżkę o 25 punktów bazowych, co może wpływać na tak zwany yen carry trade, gdzie korzystanie z taniego jena, by kupować na przykład akcje na amerykańskiej giełdzie, może nie być już aż tak opłacalne, a to może doprowadzić do większej wyprzedaży. Słowo klucz to może, bo inwestorzy wyceniają ową podwyżkę stóp już od kilku tygodni, więc może w piątek rano nie będzie aż tak źle. Pozostając przy japońskim banku centralnym, to ten zapowiedział wyprzedaż swojego gigantycznego portfela ETF-ów o wartości 534 miliardów dolarów i na pierwszy rzut oka wygląda to jak przepis na rynkowy krach. Jednak nic bardziej mylnego, bo Japończycy zaplanowali ten proces na 100 lat do przodu, a do tego czasu Bitcoin zdąży zaliczyć z kilkadziesiąt cykli. I a propos cykliczności, to trwa w tym momencie zażarta dyskusja, czy te dalej nas obowiązują, czy może tym razem będzie inaczej. Jest to temat powracający do nas od kilku lat, zawsze akurat pod koniec danego cyklu, gdzie jedni twierdzą, że teraz już tylko góra, a drudzy, że widzimy się w piekle. W pierwszym obozie mamy ogromną instytucję, jaką jest Grayscale, w której analitycy nie wierzą w cykliczność. Z drugiej strony mamy masę osób z kalendarzem w ręku wraz z tym anonimowym panem na czele, który wskazał 6 października jako początek końca i dziwnym trafem od tego momentu spadamy. Jeśli chodzi o mnie, to standardowo jestem gotowy na każdy scenariusz, gdzie część swoich krypto po prostu wyprzedałem, a reszta pozostała na lepsze czasy, o ile te w ogóle nadejdą, a więcej o tym mówiłem w tej prasówce. Wracając, to niezależnie kto w tej internetowej wojence ma rację, jedno jest pewne. Adopcja przyspiesza, a jej tempo jest naprawdę zdumiewające. Spójrz na przykład na JP Morgan, lider światowego sektora bankowego, mocno stawia w ostatnim czasie na tokenizację i cyfrową formę pieniądza na blockchainie, wybierając Base, czyli drugą warstwę na sieci Ethereum. Idąc dalej mamy BitGo, czyli firmę krypto, która uzyskała zgodę na przekształcenie się w bank. A podobne zezwolenia miały zostać udzielone również innym firmom. Z kolei SEC, główny amerykański regulator, mocno bierze się za edukację o naszym rynku. Podobnie zresztą Netflix, który ruszył ze zdjęciami do filmu o zaginionych bitcoinach i co prawda ma to być komedia, to jednak z każdego sketchu można wyciągnąć coś wartościowego, tak jak z tych prasówek, które od ponad 4 lat dla Ciebie tworzę, więc strzelaj tą łapę w górę dla Boga algorytmu i obserwuj, bo słyszymy się już niebawem. Pozdro, wariacie!